Witam ponownie na moim kanale o medycynie na luzie, bez pośpiechu, bez przesądów, bezinteresownie i rzeczowo. Nazywam się doktor Sylwester Mińko, jestem emerytowanym lekarzem, specjalistą w anestezjologii, medycynie ogólnej, w medycynie bólu i akupunkturze. Dzisiaj chcę mówić o zaburzeniach rytmu serca, szczególnie o migotaniu przedsionków. Dlaczego uważam, że to jest bardzo ważny temat? Ponieważ migotanie przedsionków przebiega, to jest rodzaj arytmii, nierytmicznej pracy serca, przebiega w około czterdziestu procentach bezobjawowo. A głównym powikłaniem tego, tego rodzaju zaburzeń rytmu serca jest udar mózgu. Dlatego jest niezwykle ważne, żeby, żebyście Państwo wiedzieli, jakie aktualnie postępowanie jest optymalne w czasie, w przypadku takiej sytuacji. Jak wiemy, serce składa się z dwóch przedsionków, dwóch komór. Między przedsionkami a komorami znajdują się zastawki. Pracuje serce w ten sposób, że w tak zwanym rytmie zatokowym kurczą się przedsionki, przechodzi krew z przedsionków do komory, kurczą się komory, z prawej komory idzie krew do płuc, z lewej komory idzie krew do aorty i dalej do całego ustroju, zaopatrując ustrój w tlen i substancje odżywcze. Tak wygląda sytuacja, jeżeli serce pracuje w rytmie zatokowym, w normalnym, z częstością około między sześćdziesiąt a sto uderzeń na minutę. Czasem dochodzi jednak do zaburzeń tego rytmu serca i jednym z takich zaburzeń jest właśnie migotanie przedsionków. Charakteryzuje się ono tym, że mięsień nie kurczy się w ten sposób, tylko drży. Mamy, jeżeli się widzi przedsionki w czasie operacji serca, na przykład, gdzie mamy migotanie, na otwartym sercu oczywiście, to jakby to były takie worki z robakami, które się poruszają, ale nie ma skoordynowanej kurczliwości wszystkich mięśni, wszystkich włókien mięśniowych w obrębie przedsionka. Problem jest z tym, że jeżeli te włókna mięśniowe nie pracują wspólnie w jednym kierunku, pod jednym dowództwem, można tak powiedzieć, to wówczas mamy do czynienia z zastojem krwi w przedsionkach. Ten zastój prowadzi do tego, że mogą tworzyć się zakrzepy krwi, które przechodząc na przykład z lewego przedsionka do aorty, do, do lewej komory, z lewej komory do aorty i dalej do tętnic do głowy, mogą spowodować zaburzenie, yy, mogą spowodować udar mózgu z jego całymi konsekwencjami. Co czują pacjenci?
jak, którzy mają migotanie przedsionków. Jak powiedziałem, czterdzieści procent nie czuje nic. Reszta ma na przykład zawroty głowy, uczucie kołatania serca, uczucie niemiarowości. Można to naturalnie stwierdzić, przykładając rękę na puls do tętnicy promieniowej, czy do tętnicy szyjnej po obu stronach, czy do tętnic przebiegających w pachwinie, a nawet na grzbiecie stopy. Dlaczego jest ważne, żeby, żeby umiarowić tę czynność serca? Ważne jest dlatego, że serce potrzebuje tego kopnięcia, które daje, które dają przedsionki, pompując go, pompując krew do komory. Bez tego kopnięcia też idzie, ale nie tak dobrze. To znaczy pacjenci wtedy, którzy, którzy mają migotanie przedsionków i nie mają tego, tego, tego kiku dodatkowego, to oni męczą się prze-, prędzej, są nie tacy wydolni jak ci, którzy, u których serce pracuje normalnie. Oni są bardziej zmęczeni. Męczą się szybciej, wchodząc po schodach na przykład, czy na wędrówkach w górach i tak dalej, i tak dalej. Także to są, to są objawy, al-, albo ich nie ma, a objawy te można w jakiś sposób zwalczać, ale jak rozpoznajemy jeszcze? Są aplikacje do telefonów komórkowych, gdzie przykładanie telefonu komórkowego na tętnicę promieniową jest rejestrowane jako zabu-, jako niemiarowość. Można też mieć zegarek, który zapisuje E K G tylko będąc na ręku i można rozpoznać, czy to jest zapis regularny, czy nie, który nawet alarmuje, jeżeli ten zapis jest regularny. Co w takiej sytuacji powinien robić lekarz? Od stosunkowo niedawna zmieniły się paradygmaty, jeśli chodzi o postępowanie w przypadku stwierdzenia migotania przedsionków. Na pierwszym miejscu w tej chwili, absolutnie na pierwszym miejscu stoi zapobieganie udarowi mózgu, bo konsekwencje tego są dla każdego i dla społeczeństwa, i dla rodziny rzeczywiście duże. Zapobieganie to polega na tym, że podaje się środki przeciwkrzepliwe, to znaczy środki hamujące układ krzepnięcia krwi. Dlaczego powstają te, y, zatory? Ponieważ w, tym, w tych, w tych zakamarkach przedsionków krew nie przebiega tak szybko, nie przepływa tak szybko i tworzą się właśnie, y, zakrzepy. I dlatego trzeba zapobiec temu, że te zakrzepy, żeby się te zakrzepy dostały do mózgu.
I to właśnie jest pierwszy i zasadniczy cel leczenia. Drugim celem leczenia jest umiarowienie mięśnia sercowego. To znaczy przywrócenie rytmu zatokowego, który jest normalnym rytmem serca, wychodzącym z węzła zatokowo-przedsionkowego. W tym momencie na pierwszym miejscu kiedyś była kardio, kardiowersja elektryczna, polegająca na tym, że przykładało się dwie, dwie elektrody do klatki piersiowej i w odpowiednim momencie sterowanym zapisem E K G nastąpiło wyładowanie elektryczne, które spowodowało swojego rodzaju reset. Ten reset z kolei dał możliwość znowu temu węzłowi zatokowo-przedsionkowemu do produkcji impulsów zupełnie normalnych, a nie tych, które produkowały inne ośrodki, które znajdują się najczęściej w lewym przedsionku. Po efektywnej kardiowersji, która prowadziła do normalizacji rytmu serca, do powrotu rytmu zatokowego, podawano leki antyarytmiczne, które miały na celu utrzymanie tego efektu. Takim starym dość lekiem już w tej chwili jest amiodaron. Z drugiej strony dla zmniejszenia zwolnienia, spowolnienia czynności serca, jeżeli ta czynność serca jest powyżej stu na minutę, podaje się też beta-blokery. Kiedyś podawało się naparstnicę, ale w tej chwili właściwie już jest, ma tylko zupełnie takie znaczenie bardzo minimalne w leczeniu tego. Natomiast najbardziej celowym i najbardziej efektywnym zabiegiem jest tak zwana ablacja. Co to jest za zabieg? Ablacja polega na tym, że wprowadza się do żyły udowej cewnik i wprowadza się go dalej, wsuwa się go do prawego przedsionka, przebija się przegrodę międzyprzedsionkową, międzyprzedsionkową w miejscu, gdzie kiedyś było tak zwany foramen ovale, czyli otwór owalny, i wchodzi się do lewego przedsionka. Do lewego przedsionka wpływa krew z płuc czterema żyłami płucnymi. Są cztery żyły. I tam w tych, w tych ujściach tych żył do przedsionka znajdują się y, piraci, którzy zakłócają ten normalny rytm zatokowy i w tym momencie, kiedy się wprowadzi, wprowadzi cewnik do jednej z tych żył, wypełnia się balon, który jest tuż, po, tuż przy czubku, wypełnia się płynem, którego temperatura jest minus osiemdziesiąt stopni. I w ten sposób przyrzega, no właśnie nie przyrzega, tylko y, y, zamraża się y, te, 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 tych piratów, że oni nie przestają być aktywni.
Po czym jeden, dwa, trzy, cztery razy trwa ten zabieg około dwóch godzin. Komplikacje są rzadkie. Ważne jest, żeby wykonywano, żeby, żeby dać sobie wykonać tego rodzaju zabieg mniej więcej w klinice, która tylko się tym zajmuje, albo w której, w której przede wszystkim się tym zajmuje. W klinikach ablacji oni robią mniej więcej pięć sześć takich ablacji dziennie, lekarz, który się tym zajmuje, i to, to gwarantuje, że to przebiegnie bezproblemowo. W, w miejscu wprowadzeniu cewnika może dojść do tworzenia się krwiaka, ale to są powikłania, powiedzmy minimalne i można je rzeczywiście szybko opanować. To jest, to jest punkt drugi. Więc punkt pierwszy, zapobieganie udarowi mózgu. Punkt drugi jest umiarowienie czynności serca i w ten sposób zmniejszają się objawy u tych, którzy je mieli naturalnie. To znaczy oni są bardziej yy, wytrzymali, serce pracuje lepiej, nie ma tego uczucia niemiarowości, prawda? Nie ma zawrotów głowy, które mogą być z tym związane. I to, to jest punkt drugi. Punkt trzeci to jest walka z przyczynami migotania przedsionków. Jakie są te przyczyny? Pierwszy zasadniczy, pierwsza zasadnicza przyczyna jest nadczynność tarczycy. Lekarz, który przy w jakimś tam y, y, sposób stwierdził, y, stwierdził, że właśnie ma pacjent migotanie przedsionków, nawet bezobjawowych, musi zrobić badanie czynności tarczycy i sprowadzić tą czynność do stanu normalnego, jeżeli ta czynność jest zakłócona naturalnie. To jest pierwszy punkt. Co jeszcze jest przyczyną migotania przedsionków? Jest przeciążenie mięśnia sercowego. W jakich sytuacjach jest ten mięsień sercowy prze, przeciążony? Po pierwsze, przy otyłości. Serce musi przepompować nie przez masę ciała osiemdziesięciokilogramową, tylko powiedzmy studwudziestokilogramową, prawda? Czyli to jest znowu czterdzieści kilo, czyli połowę więcej niż normalnie. Więc co robi serce? Rozrasta się, mięsień robi się grubszy, komory rozszerzają się, on musi pokonać większą pracę w otyłości. Kiedy je mamy na, kiedy mamy na przykład bodybuilda, Arnold Schwarzenegger, ten Terminator, którego znamy po tym, miał też tego rodzaju operację serca, ponieważ to doprowadziło do wystąpienia migotania przedsionków. Następny Następna rzecz to jest cukrzyca, która naturalnie jest połączona z nadwagą, bo nadwaga powoduje właśnie, jest jednym z czynników powodującym cukrzycę typu drugiego. Co jeszcze? Podwyższone ciśnienie krwi. Jakiego by ono nie było pochodzenia, naczynia krwionośne stanowią, op-, stanowią sercu, dają sercu opór. Ten opór musi pokonać serce. Jeżeli jest nadciśnienie, to te naczynia są obkurczone. Podaje się wtedy środki rozszerzające naczynia krwionośne i w ten sposób zm-, zmniejsza się opór, które te naczynia sercu stawiają. Serce jest odciążone w tym, w ten sposób. Następnym jeszcze punktem i ostatnim właściwie takim czynnikiem jest, y, alkohol. Alkohol, nadmierna konsumpcja alkoholu, piwo, wiecie Państwo, brzuch pełen pi-, piwosza, brzuch piwosza prowadzi też do, y, do, y, migotania przedsionków. Jeszcze raz reasumując, czterdzieści procent mniej więcej jest bezobjawowo, dlatego jest ważne stwierdzenie przy jakiejkolwiek okazji migotania przedsionków. Po pierwsze i naj-, pierwszy krok, zapobieganie udarowi mózgu. Drugi krok, umiarowanie, umiarowanie czynności serca. W tej chwili już ta ablacja staje się postępowaniem z wyboru pomału. Jeszcze można pró-, próbować kardiowersji, jeżeli jest jak, są jakieś przeciwwskazania, ale naj-, najlepsze rezultaty daje ta ablacja. I trzeci punkt to jest próba w każdym razie, czy, czy, czy możliwość opanowania przyczyn, czy usunięcia przyczyn, y, migotania przedsionków. I to są, to jest to, co trzeba, y, co jest dla Państwa bardzo ważne, żeby o tym myśleć. Na tym bym skończył dzisiejszy, y, odcinek. Jeśli Państwu się to podoba albo macie inne, y, zainteresowania właśnie dotyczące problematyki medycznej, to proszę o subskrypcję tego kanału, przekazanie go innym przyjaciołom, znajomym, którzy się tym interesują. Będę też wdzięczny za wszelkiego rodzaju komentarze, za sugestie dotyczące, y, następnych tematów, które by Państwo chcieli usłyszeć. I na dzisiaj byłby to, byłoby to wszystko. Dziękuję bardzo.